Siema, siema, z tej strony Tomi i dzisiaj będę wbijać 16 tysięcy pucharków. Tylko 20 mi brakuje i będzie megabox. I za 2 dni się gdzieś kończy sezon, to mi napiszcie, czy po tym sezonie mam wydać te prawie 5000 starpontów na to, bo to powinno być znów. Kupię wtedy dwa megaboxy i tego jednego, to czyli trzy. A dzisiaj odblokujemy tego jednego. Dobra, będę wbijać to na Ginie jakby co. Muzykę trochę ściszę, bo chyba za głośno była. Dobra, tutaj od razu jest Max. Dobra, nice. Okej, Niani jest tu gdzieś. Dobra, nie, mam z nim chyba teama. O kurde. Dobra, mam z nim teama. Dobra, pomogę mu tu. Dobra, niech tam pana P ten bot klepie. Postaram się kampić trochę bardziej. O, o dobra. To o. Frank, pomóż! Kurde, nie pomógł mi. Dobra, tylko trzy pucharki. To słabo trochę. Zagram, nie wiem. Może Nani. Sorry, nie wiem, jak się wymawia trochę. Dobra. Tik jest. Chyba teraz wyłączył grę. O, nabiję sobie na nim ulta. To będzie dobry pomysł nawet. Dobra, gra jednak. Tego już zabiję.
Dobra, zaraz już ult będę mieć naładowany. O nie. Jezu, co za lag! Dobra, teraz tylko zobaczyć, kto ma mało HP. O nie! Ech. Nigdy nie wbiję. Jak mam 3 wbijać, to słabo. Dobra. Może Crowa wezmę. To od razu też misję zrobię. Dobra, już tu Gal idzie. Dobra, Poco chyba nie będzie chciał mieć tu teamu. Dobra, ja się trochę boję tego Gala. Dobra, ale przynajmniej żebym sobie ulta nabił. Dobra, tutaj się... O nie. Ha, no i dobra, fajnie, czyli przez te 5 minut nic nie zyskałem. Dobra, biorę kiełka, najniższą rangę ma i teraz kampię cały czas. Fajnie, jeszcze nie mogę się skampić nigdzie. Takie miejsce mi dało. Pewnie długo już nic nie dropnę, bo mam małe szanse, jak widziałem, może gadżet najwyżej. No i jeszcze fajnie. Szóste miejsce, chyba -1. A nie, +1. Dobra, ja tak naprawdę nic nie wbiję. Muszę grać z randomami. Pewnie nuby będą jakieś, jak zwykle. I przegram.
No i już widać, że chyba słabi są. Ta, przegrałem już. Kolejne pucharki. No jeszcze tego laga mam. Dobra, ja chyba robię cięcie zaraz po prostu. Jak to przegram i będzie mi mniej w końcu brakować. Kurde, no. Nie wiem już, gdzie ten mój ult poleciał. Dobra, niech strzelo. Tak będzie chyba lepiej. I tak przegram to z takim teamem. Albo dobra. No, takie nuby tutaj. No i widzicie. Dobra, ja robię cięcie, aż coś wbije w końcu. Dobra, już jestem po krótkim cięciu. Wbiłem sobie tutaj tylko 3 pucharki brakuje. Więc tak możemy już grać. Nie wiem, czemu dziś mam takie lagi. Dobra. Myślę, że tutaj jeszcze mogę zdobyć te 16 tysięcy. O, dobra. Nie, nie. Ech, nie zdążyłem. Dobra, jeszcze 8 brawlerów zostało. Dobra, jakby kiełek podlazł blisko, to bym mógł go zabić. Dobra. Dobra. Oni się pewnie nie spodziewali, że ja tu siedzę. Dobra, strefa mnie już bije. To Nani będzie trzeba. Dobra, tu jest chyba Karen.
Dobra, ale mam przynajmniej wbite. Dobra, nawet 16 ranga jest. 16 tysięcy pucharków. Dobra, otwieram. Pewnie nic. No. Dobra. Kiełka będę mógł ulepszyć. O, fajnie, na królka dużo dostałem. Dobra, 16 tysięcy. Dobra, szanse się tylko na legendę podwyższyły. I pamiętajcie, żeby napisać, czy mam kupić te 3 megaboxy. Tutaj dwa i tutaj jeden. To jak będą za te niecałe 2 dni, to ja może kupię. Dobra, więc dzięki za oglądanie, cześć i na razie.